Siemanko, BatiTV, Wel, Bezdomny on tour. Czas na małe podsumowanie z kronikarskiego obowiązku. Nie będzie tutaj aż takich emocji, być może jak przy poprzednich odcinkach, no ale trzeba nagrać, trzeba powiedzieć kilka słów odnośnie mojego wyjazdu na Białoruś. Działo się troszeczkę. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to polecam obejrzeć wszystkie odcinki od pierwszego aż do tego, <laughs> żebyśmy wiedzieli wszyscy razem, o czym tu mówimy, o czym rozmawiamy i tak dalej. Także ja sobie nawet już zapisałem tutaj kilka kwestii, bo zebrało się troszeczkę tego. Także nie przedłużając, jedziemy z tym tematem od początku. Na początek może podziękowania za mocny odzew. Razem budujemy tą markę. <laughs> Oj, oj, oj. Nie no, kiedy to nagrywam, wyszły już dwa odcinki. Ponad 500 subskrypcji. Pierwszy odcinek, nie pamiętam, kilkanaście tysięcy wyświetleń, chyba ponad 16. Drugi odcinek koło dyszki. Bardzo dużo komentarzy. No, jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku, bo ja tutaj się nastawiałem na jakieś śmieszne wyświetlenia pokroju rzędu 1000, dwóch, a tutaj idzie to na grubo, naprawdę <laughs> jest mi miła, sympatycznie, jedwabiście i melodyjnie. Zawsze mnie to denerwowało w innych filmikach, jak oglądałem gdzieś tam jakichś youtuberów czy coś, że te gadanie, subskrybujcie, komentujcie i tak dalej, ale teraz jak sam się w to bawię, to faktycznie ma to spore znaczenie i tutaj widziałem na przykład, że aż 85% chyba, czy nawet 90% oglądających nie subskrybuje mojego kanału. Także gorąco zachęcam do tego. <laughs> Do komentowania, nawet te negatywne komentarze bardzo mile są widziane i tutaj też się zaraz do tego odniosę, bo <laughs> co tam się dzieje, <laughs> to jest hit. Ale dobra, także tak, jak możecie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, przesyłajcie tam wszystkim. Ja jak nic nie zrobicie, to też będzie gitara elegancko. Także może tak, przejdę do komentarzy, najbardziej <laughs> no tam od te białoruskiego noce, jakieś tam inne od Łukaszenków i tak dalej, ile mi zapłacili kopiejek, <laughs> rubli. Nie no, hity niesamowite. Najbardziej utkwił mi komentarz, który mogę niemalże zacytować z pamięci, mimo że raz go gdzieś tam przeczytałem, żebym wziął się za Za uczciwą robotę. <laughs> Mordo, pracuję ciężko, na etacie, w Niemczech jeszcze. Ciężko pracuję, żeby sobie pojechać właśnie na taką Białoruś. Albo gdzieś tam na jakieś inne wyprawy, gdzie tam was zaproszę. Ciężko pracuję na inne tutaj wyprawy, które czekają nas wszystkich tutaj wspólnie razem. Budujemy tą markę do samego końca, jedziemy z tym pierdolnikiem. Będzie się działo na pewno. Polecam naprawdę tutaj subskrybować, bo to nie będą rureczki z kremem, ani wyjazd do babci na pączki. Tu będzie się działo. Mam już nagrane tutaj kolejne wypady. Mocne kierunki. Myślę, że wam się spodobają. Także co? Przejdźmy może już do tego podsumowania. Jak mi się coś przypomni, a na pewno mi się gdzieś przypomni w trakcie, to będę tutaj opowiadał, nawijał. Także tak, no tak jak mogliście obejrzeć tutaj w pierwszym odcinku, udałem się z Wysokiej Kamieńskiej do Terespola, czyli przejechałem calutką Polskę z przesiadką 20-minutową w Warszawie i na szczęście tutaj dobrze, że szofer nadrobił spóźnienie, które nastąpiło już w Szczecinie Dąbiu, bo ktoś tam miał końcóweczkę, ale no na szczęście udało się. Pozdrawiam szofera, jeżeli to oglądasz, <laughs> na pewno. <laughs> No i dobra, udało się dotrzeć tutaj na granicę. Nie chciałem o wszystkim mówić tam od razu, bo wiedziałem, że telefon będzie trzepany, w pierwszą stronę przynajmniej. Nie wiedziałem, jak to będzie wyglądało na powrocie. Na szczęście na powrocie załapałem się tylko na jedno pytanie od kobiety ze służb białoruskich, ale nie zrozumiałem tego pytania. Ona nie dociekała, także <laughs> rozstaliśmy się bez odpowiedzi. <laughs> Natomiast w pierwszą stronę no nie było tak kolorowo. Ale zacznijmy od tego tutaj właśnie, że może, bo tam też pamiętam, że wideo mi, nagrywkę mi urwało, bo to było coś takiego, że podbiłem do pierwszego szofera na polskich blachach, było to trzecie auto w kolejce, przed nim były dwa busy białoruskie i okazało się, że to też Białorusin, ale dobrze mówił po polsku. No, był chyba zaskoczony ogólnie moją propozycją, żeby mnie po prostu przetransportował przez granicę i nic więcej mnie nie interesuje, bo nie można na piechotę przejść tej granicy. Wchodzi w grę tutaj tylko właśnie autobus, motor na pewno, bo widziałem człowieka na motorze. Ktoś tam pytał w komentarzach o rower. Nie wydaje mi się, nie sądzę. Na pewno raczej nie. Co trzeba mieć, żeby przejść przez granicę? Paszport minimum ważny 3 miesiące, jak dobrze pamiętam. Od daty wyjazdu z Białorusi 3 miesiące musi być paszport nasz jeszcze ważny i ubezpieczenie jest tutaj ważne. Jakieś tam musi spełniać Wymogi, ale to już radzę zaczerpnąć wiedzy tutaj w internecie. Ciekawe, miałem pieczątkę z Ukrainy, ale to dawne, stare czasy, 2017, gdzie byliśmy w mocnym składzie w Odessie. Dojechaliśmy tam pociągiem z Kiszyniowa z Mołdawii i nie padło absolutnie żadne pytanie odnośnie tej pieczątki. Miałem sporo innych pieczątek, ale to takie kraje tam już raczej, które kompletnie nie interesują Białorusinów. Typu, nie wiem, Kolumbia, <laughs> Brazylia, czy jakaś tam Tajlandia, Malezja i inne Singapury. Nieważne. No, przy wjeździe właśnie tutaj już było sporo pytań. Były to pytania, byłem tak, nagrywany, kamerowany, ale i tak ta rozmowa trwała bardzo krótko, bo to zajęło maksymalnie, nie wiem, 10-15 minut, nawet raczej nie. Pytania były takie, a nie inne. Gdzie chcę spędzić ten czas, ile dni zamierzam być na Białorusi, czy jestem vlogerem? Tak, wtedy jeszcze nie byłem, można powiedzieć. Znaczy dalej się nie uważam absolutnie to za jakiegoś vlogera, blogera, youtubera i innych tam takich zawodników. Jestem po prostu zwykły szary chłopak z osiedla <laughs> reprezentujący biedę. <laughs> Także tak, takie były pytanka szybkie. Nawet nie dostałem jakichś pytań takich, kurczę, nie wiem, gdzie pracuję. A wiem, że są takie pytania, były. Mój koleżka, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, był rok temu na Białorusi. Ogólnie znam tylko 3 osoby, które były na Białorusi. Szok, bo to, no nie wiem, nasz sąsiad, no blisko położony kraj, tak, aczkolwiek no ode mnie z rejonu, z Pomorza Zachodniego, no to jest tam kawałeczek. No ale dobra, nieważne, 3 osoby, z czego właśnie ten kolega był w tamtym roku, no i miał bardzo dużo pytań, był bodajże około 50 minut przepytywany, czy godzinę. Ja spędziłem tam maksymalnie 15 minut i były to pytania takie właśnie, jak mówiłem, co chcę zobaczyć, gdzie, ile będę spał, czym będę podróżował i musiałem pokazać adresy noclegów. Adresy noclegów, o ubezpieczenie nie pytali, mimo że jest wymagane podobno. I kurczę, no nic, no pani mówiła bardzo dobrze po polsku ze służb granicznych Białorusi i tam nie było żadnych jakichś tam nieprzyjemnych sytuacji, absolutnie. Czy tak, ale wracając do tego mojego szofera jeszcze, to było coś takiego, że podbiłem do niego, umówiliśmy się, okej, spoko, nie ma problemu. Jeszcze był tam jeden Białorusin z nim, który średnio już tam mówił po polsku, ale to nieistotne. No i było tak, że ja wrzuciłem plecaczek do niego, do autka i mówię, dobra, to jeszcze idę tutaj do sklepu po jakiś napój czy coś. On mówi, dobra, spoko. No i kurczę, przeszedłem 10 metrów, a on to ej, ej, mordo. <laughs> Nie wiem, coś tam krzyczał. Ja się odwracam, mówi, dawaj, jedziemy.
No i tak, także szybko musiałem wrócić do autka, niestety nic nie kupiłem na drogę, kurczę, to było kilkaset metrów <laughs> łącznie było przejechania, ale czasowo 5 godzin 20 minut to wszystko zajęło, cała granica, co i tak jest bardzo dobrym czasem. I tak jest bardzo dobrym czasem, ale może dlatego, że tak jak tam mówiłem, dojechałem do Terespola, przeszedłem na piechotę pod granicę i poszedłem do właśnie trzeciego auta w kolejce, bo tak jakbym jechał na przykład autobusem z Warszawy do Mińska, no to musiałbym czekać z tym autobusem całą tą drogę, całą tą kolejkę do granicy i to tam się spędza dużo czasu, a ja po prostu pominąłem ten etap. Także zaoszczędziłem tam kilka dobrych godzin. Ogólnie no w porządku na granicy. Wszystko chyba tam już mniej więcej opowiedziałem w materiałach wideo. Fajnie to przebiegło dosyć. No i co? Szofer pomógł mi strasznie razem z tym drugim koleżką, bo nie miałem noclegu zaklepanego w Brześciu. Taki był plan, żeby tam zostać. Ja podałem nawet jakiś tam adres im hotelu, w którym finalnie nie spałem. Kurczę, aż zażwiruję. Jim Beam. No i pomogli mi, bo zaczęli obdzwaniać hotele, hostele, jakieś tam pensjonaty, Bóg wie co tam jeszcze. Obdzwonili z 15-20 miejsc. Ja i wcześniej, i w tym samym czasie poprzez internet, poprzez Instagrama, Whatsappa też wystosowałem kilka zapytań, no niestety nie było kompletnie nic wolnego. No i potem jak mnie podrzucił tam pod muzeum, zawinąłem się na dworzec pociągowy, dworzec kolejowy, pociągowy, jasny gwint. <laughs> Na dworzec kolejowy i udałem się chyba ostatnim pociągiem do Mińska. No i tam w pociągu udało mi się zaklepać nocleg na mocnym zadupiu, daleko od centrum, bo w tym hostelu, w którym miałem dograny nocleg na kolejne dwie noce, już też nie było miejsca. To była sobota, może dlatego. Fajna pogoda, sobota, także może dlatego tutaj nie było kompletnie żadnego wyboru, a sprawdzałem już naprawdę noclegi z takiej tam nawet wyższej troszeczkę półeczki. Jaja też były z wymianą waluty. Kurczę, myślałem, że to będzie dużo prostsze, a jednak udało mi się tylko w Terespolu wymienić te 55 rubli, co szybko się tam rozeszło. Na szczęście można było gdzieś tam zapłacić kartą, ale problemy były, o czym czytałem wcześniej na grupie na Facebooku. W metrze w Mińsku. Tam mi się nie udało zapłacić kartą.
Tak to wyglądało. Tutaj sporo jeszcze osób pytało w komentarzach o jakieś tam różne dziwne inne rzeczy. Na przykład o jakieś tam zarobki. Kurczę, no nie chciałbym wchodzić za bardzo w ten temat, no bo to jest tak samo jak w Polsce, tak? Inaczej będzie zarabiał, nie wiem, przykładowo hydraulik mający swoją jednoosobową działalność w Warszawie, a inaczej pracownik, hydraulik, pracownik gdzieś na końcu Polski, nie będę tam wymieniał jakichś województw, żeby tutaj kogoś nie urazić, no ale gdzieś tam na jakiejś pipidówce na końcu Polski, tak? No to też nie ma takiego porównania za bardzo i to samo tyczy się każdej innej profesji, myślę. Także no nie będę wchodził tylko w te tematy. Mogę tylko powiedzieć tyle, że podobno minimalna płaca to jest około 3000 zł na Białorusi brutto, ale trzeba pamiętać, że tam jest też wszystko tańsze, tak? I czy jakiś wynajem, czy jakieś usługi, czy bilety na komunikację miejską, czy paliwo, czy za niecałe 3 zł bodajże, benzynka, no coś pięknego. Bilety na metro właśnie koło złotóweczki, na autobusy, trolejbusy 90 groszy bodajże. Naprawdę fajne kwoty, fajne ceny. Też co chciałbym tutaj powiedzieć chyba już 17 raz, <laughs> bo jak ktoś oglądał wszystkie moje odcinki, to na pewno pojawiało się to tam niejednokrotnie. Jest no porządek, porządek, mocny porządek, czysto, zadbane wszystko, trawniczki skoszone, brak żuli, brak bezdomnych. Tak, gdzieś tam podbiło do mnie dwóch chłopaczków o jakieś tam rubelka, to im dałem na cieplutkiego, wygazowanego, brązowego bosmanka. Ale to byli chłopcy po, nie wiem, 14-13 lat, normalnie ubrani i tak dalej, także to na pewno nie byli jacyś tam porzucone dzieci, absolutnie. Kurczę, no, żebraków właśnie widziałem tam dwóch, ale to były jakieś tam osoby mocno schorowane. Bezdomnego ani jednego nie widziałem. Naprawdę, no naprawdę, kurczę, no nie wiem, dobrze, dobrze, <laughs> naprawdę mega pozytywne wrażenie zrobiła na mnie Białoruś, jak i każde to miasto, w których byłem, i w Brześciu, i w Mińsku, i w Brześciu, i w Mińsku, i w Grodnie. <laughs> Się zakręciłem. Po drodze jadąc, no to tam można było zobaczyć taką Polskę może z lat 90. Gdzieś tutaj mi utkwił obrazek, jak jechałem tym pociągiem z Brześcia do Mińska i przy torach jakiś domek drewniany, sporo drewnianych domów, sporo też nieocieplonych może, ale wracając, gościu sobie podlewał jakieś tam pomidorki czy coś w koszulce na ramionczkach i w samych majteczkach <laughs> i w klapeczkach. Jak to komicznie wyglądało. Jeszcze z brzuszkiem takim, no kurczę, nie widziałem dokładnie, czy wąsa jeszcze nie miało, bo to już by było uzupełnienie takiego typowego obrazka, typowego Andrzeja. No ale dobra, jedźmy dalej z tym. Muszę tutaj zerknąć na swoją listę, <clears throat> bo się działo trochę.
Aha, brak reklam, kurczę, oczywiście jakieś tam billboardy, coś tego, jakieś reklamy się zdarzały, ale jak mam porównanie do polskich miast, to niebo a ziemia. To, co się dzieje u nas, no to jest rozpiernicz, delikatnie rzecz ujmując. Tak, te reklamy i to wszystkie kolory na każdym kroku. Tam jednak mocny porządek jest z tym zrobiony. Nie ma takiego, nie jest tak nasrane po prostu. Tak. Aha, no tu minus u mnie mocny, do czego się przyznaję i o czym wiedziałem od samego początku. Mało nagrywałem w restauracjach, chyba w sumie w jednej, plus to, co wziąłem z maka białoruskiego na wynos. Krępowałem się, no nie siedziało mi to kompletnie. Nagrywki jakieś takie restauracji, no nie wiem, jakbym był sam, to jeszcze może bym coś tam nagrał, ale <laughs> tak to nie. No na pewno, co można powiedzieć, smacznie i taniej na pewno niż u nas. Zawsze to jest mocny pozytyw, mocny plus, jak gdzieś człowiek jedzie za granicę i jest choć troszeczkę taniej niż u nas. Tak, bo jedziesz gdzieś tutaj na, nie wiem, Włochy, Niemcy, choć ceny to naprawdę w Polsce już też tak poszły w górę, że jakoś nie odbiegamy mocno tutaj od zachodnich państw, czy tam jakichś tych mocno turystycznych kierunków. Także jak jedzie się gdzieś do kraju, gdzie jest troszeczkę taniej, no to to już człowiek, przynajmniej ja tak mam, to już tutaj jest fajny plusik, już człowiek ma ochotę zaszaleć. <laughs> Dobra, idźmy dalej. A, no dobra, co do tego Brześcia, jeszcze do tej pierwszej nocki, to naprawdę było blisko, żebym tę pierwszą noc spędził tam na dworcu autobusowym, bo ten dworzec autobusowy fajnie wyglądał. <laughs> Mówię, dobra, ty no w ostateczności zostaję tutaj, ale jakiś tam plan był, nie wiem, iść do baru, gdzieś coś posiedzieć, jak najdłużej się da, iść na dworzec, powiedzmy, o, nie wiem, o północy, pierwszej, może później i rano jechać pierwszym pociągiem, no ale kurczę, bo proszę sobie wyobrazić, że nie wiem, o północy, o pierwszej bierze mnie na kontrolę jakaś policja czy jakieś inne służby białoruskie, no i Polak pamiętający się jeszcze z jakimiś tutaj zdjęciami, nagrywkami pierwszymi już z Białorusi. Pamiętający się Polak w nocy bez noclegu po Brześciu, po większym mieście. No, myślę, że mogłoby to się średnio spodobać. <laughs> Nie chciałem jakieś tutaj ryzykować. Aczkolwiek jakby nie było tego pociągu do Mińska już, bo ja tam kupowałem ten bilet jakoś po 20. No, chyba tak, po 20. Koło 20 jakoś, no nieważne. To brałem naprawdę mocno pod uwagę <laughs> te wyjście. Ale zresztą To dodałoby tylko pikanterii. <laughs> No i dobra, co jeszcze? Tak, tutaj to mówiłem. Aha, że do końca 2025 roku nie są potrzebne żadne wizy. Tak było już w zeszłym roku, do końca 2024, ale prezydent Białorusi wydłużył ten okres do końca tego roku. Podejrzewam, że w grudniu tego roku może to przedłużyć o kolejny rok. I niech tak będzie. Zachęcam do podróży na Białoruś. Tak, dostałem dzięki od Łukaszenki, dzięki mordeczko, dlatego propsuję Białoruś <laughs> i polecam wszystkim tam wyjazd. <laughs> Bo też takie komentarze, ojej, ile tam takich komentarzy też było. Ktoś mi tam zarzucił, że usuwałem jakieś komentarze. Absolutnie to nie jest prawda, nawet te negatywne odpowiadałem na nie. Czy zostawiałem. Żadnego ani jednego komentarza nie usunąłem i raczej tego nie zrobię nigdy. Chociaż nigdy nie mów nigdy, ale nie, no nie planuję żadnych komentarzy usuwać. Podejrzewam, że ktoś tam mógł przegiąć pałkę i tam YouTube mógł to usunąć, co nie? Albo ktoś tam pisał na przykład, że podał numer chyba swój, bo chciał mi nocleg zaoferować. No to też ten komentarz się nie wyświetlił. No także miejcie się na baczności, co wrzucacie do neta, co piszecie w komentarzach, bo internet to jest internet. Tak? Ojojo. No dobra, chyba wszystko tutaj miałem do powiedzenia. Na pewno o czymś zapomniałem. Na pewno coś mógłbym dodać, ale gdzieś tam zapomniałem o tym. Aha, no jest jeszcze jeden temat, który mi się teraz przypomniał w sumie. Na granicy wszystko fajnie, no wiadomo, tam ogrodzenia mocne i tak dalej, tam też nie można było zdjęć robić. Kolczatki, kamery, co kilkanaście metrów, słup i kamery, zarówno po polskiej stronie, jak i po stronie białoruskiej. Także nie widziałem kompletnie żadnego tam cyrku związanego z tą wojną hybrydową, czy jak to tam nazwać, tymi uchodźcami, ale w Grodnie widziałem i to byłem w Grodnie w środku tygodnia, to był chyba wtorek i to od rana gdzieś tam walczyłem na mieście i widziałem na przykład sporo kolorowych, tam innych, tutejszych bym powiedział, nie raczej nie rodowitych Białorusinów, mężczyzn w sile wieku, którzy no nie wyglądali na osoby, które wracają z pracy albo idą do pracy. Także tak, ciekawa też taka anegdotka odnośnie tej sytuacji. Absolutnie <clears throat> nie będę się w moich filmikach tutaj odnosił do polityki, nie interesuje mnie, co tam się dzieje, gdzie, co, jak, po co i dlaczego. Znaczy może interesuje, ale nie będę się na ten temat wypowiadał. No i jeszcze co, do czego chciałem wrócić. Na przykład też poznałem gościa na powrocie. Na powrocie już nie było tak łatwo, bo na powrocie też podbiłem w podobny sposób do pierwszych tam samochodów, autobusów i nie było za bardzo chętnych, żeby mnie zabrać. Jedyna propozycja Jaką dostałem po obejściu około tam 10 pojazdów, żeby za 40 euro, ale do Warszawy. Absolutnie tam nie interesowało szofera, że chce tylko do Terespolu. Może dlatego, że no na Polaków, że Polaków właśnie mogą wziąć na tutaj jakieś dodatkowe rozmowy i trzeba czekać. Także myślę, że tutaj dlatego nie było tak za bardzo chętnych. No i chłop właśnie zaoferował za 40 euro do Warszawy, na co finalnie się zgodziłem, no bo za bardzo wyboru zresztą nie miałem. No i w sumie dobrze się stanęło, bo tak to bym jechał z Terespola i tak bym musiał dojechać z minimum jedną albo dwoma przesiadkami, a tak to pojechałem od razu do Warszawy. Na farcie 15 minut przed ostatnim pociągiem. 23 chyba 40 on był. Jakbym się spóźnił te 15 minut, to czekanko do piątej coś. Także no, ale miałem to wkalkulowane, także brałem to pod uwagę. Jakby do tego doszło, to życie, życie. Jedna tam nocka w stolicy, na ulicy, więcej nic by tam nie zrobiła, dodałaby nawet trochę pikanterii. <laughs> Jeszcze by było trochę materiału z Warszawy. I co ciekawe, w busie, tam chyba było, nie wiem, z 17 osób powiedzmy, byłem jedynym Polakiem, reszta to zdecydowana większość Białorusini, ale było też kilka Ukrainek, które nie miały jakichś tam pytań na granicy też za wiele, albo w ogóle, bo jakoś tam wszyscy sprawnie przeszli. To tutaj śmiesznego, szofer mój na właśnie przy przekraczaniu granicy, nie wiem jak oni mają, my możemy wwieźć z Białorusi do Polski chyba litr mocnego alkoholu, chyba tak. A oni nie wiem jak to tam u nich wygląda, ale gościu normalnie, wiecie co, w busie za kółkiem i przelewa wódeczkę do plastikowej butelki tam po wodzie chyba, czy po jakimś powodzie chyba tak. I to bez pardonu, bez ukrywania się gdzieś tam z tyłu, za busem, czy w środku busa, normalnie za kierownicą. Elegancko, uśmiechnął się tylko do mnie, jak zobaczył, że przyczaiłem, bo stałem obok niego dosyć blisko. No i też poznałem tam jednego Białorusina, który tam mówił dosyć dobrze po polsku, bo starał się o obywatelstwo polskie, bo jego mama jest Polką, z tego co pamiętam. I on mówił na przykład tak, że musi właśnie, że jedzie tam na ileś tam dni do Warszawy. No i ogólnie robi taki numer, że pracuje jako kierowca tira kilka miesięcy w Polsce, już nie pamiętam ile, chyba z pół roku powiedzmy, i resztę tam leży na Białorusi do góry brzuchem. Ale tam ma jakąś pracę dodatkową, już nie pamiętam, o co tam chodziło dokładnie, ale tak, ale ogólnie mówił, że no zarobeczki sympatyczne, takie, a nie inne. Ale to też nie może być tak, nie można tak tego odbierać, że ktoś popracuje właśnie sobie pół roku w Polsce, odłoży tam, nie wiem, ileś naście tysięcy złotych powiedzmy i żyje jak pączek w maśle na Białorusi. Bo to wszystko zależy pewnie od jakichś tam wielu innych spraw, czy wynajmujesz mieszkanie, czy masz swoje.
I tak dalej. Także tak to wygląda. Na koniec dodam jeszcze, że propsuję Białoruś. Naprawdę bardzo mi się podobało. Może nie wiem w sumie dlaczego aż tak bardzo, bo ponadprzeciętnie, ale to może po prostu jakiś tutaj ta wschodnia część tutaj, wschodnie kierunki mi się podobają, bo tak samo byłem w Kirgistanie, Kazachstanie, też mi się bardzo podobało. Gruzja też była spoko, bardzo fajna. Także może tutaj coś w związku z tym. Nie wiem, planuję jeszcze dalej gdzieś tam eksplorować ten kierunek. Na pewno będzie się działo w nadchodzących miesiącach. Subskrybujcie, monitorujcie, oglądajcie do końca, wysyłajcie, przesyłajcie rodzinie, znajomym <laughs> i tak dalej, i tak dalej. BatiTV, Wel, bezdomny, on tour. Jedziemy z tym bałaganem. Reprezentuję. Niech każdy sobie doda, co tam reprezentuje. Jedziemy z tym, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Elo, pozdrowienia.